Jak nam się uda, a uda nam się, bo plan jest prosty. Pójdziemy z całą kasą do kasyna. Tam za dziesięć procent wartości dostaniemy kwitek z potwierdzeniem wygranej i forsa będzie czysta. Proszę. Dzięki.
A jak nie wygramy?
W ogóle, kurwa, nie będziemy tam grali.
Rozumiem, że powiedzenie nie grasz, nie wygrasz traci tutaj sens.
Traci go, kurwa, bezapelacyjnie.
Zabiję cię, kurwa. Zabiję i nikt po tobie nie zapłacze. Nikt, kurwa, rozumiesz? Ani rodzina, ani kumple, nikt!
Fifi, nie moja wina. I tak by się żartowała. Byłoby jeszcze gorzej, gdyby się został Jokerem, wkurwiłby się.
No tak ja jestem wkurwiony.
Ma rację, wkurwiłby się. Kto to jest Joker?
Ty będziesz, kurwa, następny, wiesz? Z tym swoim pieprzonym gadulstwem pójdziesz do piachu. Albo nie, wpierdolę was do rzeki, już nigdy nie wypłyniecie.
Przecież to gazówka jest.
Usta ci strzelę, gaz rozpieprzyć ten twój głupi, gadatliwy baniak, a do tego durnia nie będę musiał nawet strzelać, bo zabiję go od pierwszego wystrzału. Albo po prostu mu wmówię, że już nie żyje i sam skoczy do wody. Kurwa mać! Dość. Wypieprzaj z samochodu.
Ludzie patrzą, Słowek lata.
Mam w dupie ludzi, wypieprzaj stąd migiem!
Mi się śni, jestem z wami do końca. Zresztą wszystko wygadam, jak mnie wyrzucicie.
Wypieprzaj, nie żartuję. A jak piszesz choć słówko, to do ciebie przyjdziemy.
Do mnie? A gdzie ja mieszkam? W życiu nie widziałem takich popaprańców jak wy.
Znam numery wozu.
No, powiedz, powiedz.
Mam zapisane.
Pokaż. Dzień dobry. No dalej, pokaż. Masz gdzieś tę kartkę? Może w schowku? Poszukaj.
Kozioł, wypieprz go, ja nie wytrzymam. No co się gapisz? Wysiądź, otwórz drzwi i wyrzuć na mordę, jazda!
O mordę, ale wy jesteście niedojdy.
O!
Psa bym wam nie dał wyprowadzić.
Puść jego rękę i wyjdź z samochodu.
Nie, jak zaraz nie odjedziemy, to zacznę krzyczeć, że mnie porwaliście. I wyrzuć tę fajkę, która wypala ci dywanik.
Kozioł, wchodź!
Do widzenia!
Nie można zareklamować węża.
Ale pan mi go sprzedał i on zdechł.
Bo takimi zwierzętami trzeba się umieć opiekować. Trzeba sobie kupić psa albo kota.
Mam alergię na koty. Zresztą co ja się panu tłumaczę? Chciałem węża i koniec.
I miał pan całe trzy dni. A skoro chciał pan mądre zwierzę, to to jest akurat najmądrzejsze, jakie znam. Zdechło zawczasu. Ten wąż wiedział, co go czeka i po prostu popełnił samobójstwo.
Jakie samobójstwo? Co mi pan tu pieprzy? Pan mi za dużo myć sprzedał i ten wąż się nią udusił. Ten wąż!
Mogę dać panu fretkę.
Nie chcę kurwa żadnej fretki, chcę węża!
Proszę mi tu nie machać tym wężem i proszę się nie wyrażać. Papugi się uczą.
W dupie mam papugi, chcę węża albo kasę.
Fifi, powiedz mu, że puścił ten guzik.
Oni są z panem?
Nie, nie znam ich. Da mi pan tego węża czy nie?
Puść ten